Siemano, cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny w Wiedźmiaku, ziomeczki. A nie jesteśmy tu bez przyczyny.
Pokaż mi swoje towary.
Zbrojmistrz ma dla mnie bardzo fajną niespodziankę. Otóż buty mam bardzo fajne nawet, ale kurczę, można wykonać nową zbroję. Kirys Engren. Przedmiot magiczny. Podniesie mi pancerz, co, co kurczę, troszeczkę jeden akcji i obniży, ale pancerz będzie lepszy i chyba sobie to wykonam, bo potem jeszcze mógłbym wziąć i zrobić takie coś, tylko że w tym momencie brakuje jakichś składników. Czego mi to brakuje? Mm, brakuje mi zbroja wiedźmińskiego cechu gryfa, no dobra, no, to jest wiedźmiński rynsztunek, to już później jest e, very pro, ale w tym momencie to, to wytworzenie tego mi na serio wystarczy. I jeszcze z tego, co ten ziomek wiem, może mi wytworzyć lepsze rękawice i może mi wytworzyć spodnie topornika. O, bo te były gorsze. Dobra, to teraz mogę sobie wyjść, ale tego kurczę dawno tyle nie zrobiliśmy, nie? Trzy rzeczy wykonałem. Przynajmniej nie trzeba za to płacić. Ekwipunek. Pokaż. Po pierwsze ten pancerzyk. Zaraz tam jakąś runę wpakujemy. Po drugie to, też tam runę wpakujemy. I to. Super. I teraz nasz wiedźmiak o wiele lepiej wygląda. Um, wyjdziemy jeszcze na chwilę, bo wiem, że run tak jakby mi troszeczkę szkoda. I weź mi rozmontuj, rozmontuj to.
Pokaż mi.
Rozbierz na części. A to też w sumie możemy porozbierać. Tak. Troszeczkę kasy przy tym. Może nie, że stracę, ale to na srebro. Czachy na prochy. To też tego nie rozbieramy. To na co możesz? Chitynowy pancerz. Aha. Dobra, to co to? Kłak potwora i skóra potwora. W tym momencie nie. Ja chcę usunąć ulepszenie, czyli wyciągnąć... Z czego z tego wyciągnąć? Wyciągnąć z butów i wyciągnąć z rękawic. A teraz nie naprawić rzemiosło, sklep. Teraz ci to chcę sprzedać jeszcze w dodatku, bo raczej... Ej, ale ty masz pieniądze, co by ci jeszcze wcisnąć? To ci na pewno wcisnę. Tu ci nic nie mogę wcisnąć, tu ci coś powciskam. A wszystko, niech to idzie won. Tu tego ile ja mam, ja pierniczę.
Tak, żebym tego nie nosił bez sensu, nie? Bo po co to jakby tak, że tak to ujmę, kisić. A... O, też może wylecieć. To też niech leci. Dobra, reszty jakby nie. Masz kasę, to mogę z ciebie doić. Pierścień i to, dobra. trzy tysiące sześćset. A coś ciekawego? Widzę, że tu masz mapę. A nie wiem dlaczego, ale nie pokazuje mi, nie pokazuje mi, co tam dokładnie sprzedaje.
Pokaż mi swoje towary.
O, teraz mi pokazuje. Trzecia mapa, Edwin Gryf, mapa kierując się za... Możesz odnaleźć elementy wiedźmińskiego rynsztunku. E, pergamin. Spodnie kawalerzysty, a niech kupię. Pancerz ze Spingok, okej. No i chyba tyle. Czekajcie, narzędzia, nie. Coś ty tu chyba nie masz jakichś lepszych itemków niż te, które ja mam u siebie. A raczej wątpię w to. Dobra, to wypad. Idziemy za zadaniem głównym. Spodnie kawalerzysty.
Bywaj.
Chyba że to jest jakoś lepsze. Może, ale niekoniecznie mi się wydaje. Ekwipunek, chemia, rzemiosło. Długi miecz nilfgaardzki. Tu nic chyba lepszego nie ma. O! Schemat miecz mariborski, czyli jest jednak lepszy. Tylko że popatrzcie, psz, nie ma żadnych takich... Nie, ja zostaję przy swoim mieczu. Mój miecz jest w tym momencie zajebisty. Mi się podoba. Ulepszony stalowy miecz. No ale tu muszę mieć stalowy miecz wiedźmińskiego cechu gryfa. Muszę go znaleźć. Pokażcie te spodnie kawalerzysty. Czego spodnie są na samym dole? Może to tak... Spodnie kawalerzysty, myśliwskie, pancerz, to co ma... Dobra, nie ma lepszych. Okej, zobaczcie, teraz już wyglądam w miarę, w miarę fajnie. I serio jestem ulepszony, co mi się, nie ukrywam, podoba. Jeszcze byśmy mogli skoczyć do kowala, ale może sobie to darujemy. Zadania e, główne tutaj. Spotkaj się z Zoltanem, z Zoltanem w miejscu zasadzki. A teraz jeszcze zapiszę. Aha, bo już zapisałem. Dobra, to idziemy do Zoltana. Zoltan sześćset, to ja muszę popylać przez popylać przez miasto. Widzieliście mój mieczyk? Który? Nie ten. Schowaj go. Ten. Jest genialny po prostu. Jak on mi się podoba. Runy wpakowane do niego. Nie no, pięknie, nie? Jak to powinno być. Dobra. A może dajcie konia. Ojej, gdzie go tam daliście?
Zapraszam, zapraszam.
Zapraszam, zapraszam. Cię po, powoli. Nie chcę tu nikogo prze, przekuć. Nie mogę tego zrobić w tym miejscu, ale mogę tutaj. Czego ta jakby mapa się tak dziwnie zmieniła? O.
No, ej, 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 bez przesady. Niewidzialna ściana.
Też chciałbyś zarobić, co?
Druga niewidzialna ściana. Ta gra mnie już zaczyna to, to oszukiwać. Chyba drogowskazem mógłbym.
No!
No, ja nie mogę tego zrobić w tym miejscu. Jestem na wsi, mogę sobie już popylać. A to niezwykła sprawa. O.
Stawaj do walki!
Cicho. Znowu ten ziomek, zobaczcie. To chyba jest ten, którego już kiedyś... Tak, to jest on.
Znowu ty? Nie masz dość? Siniak...
Nie gadaj tyle, tylko...
Dobra.
Baczę i z...
Ej, wyprowadził cios. Tylko że ja mam zbyt dobry miecz. Dobra, tak cię po, po, postraszę. Chodź.
Dość!
Co dość.
Litości!
Może bym cię wykończył w końcu.
Wystarczy ci już?
Tak. Ale następnym razem...
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wyciągniesz miecz lub choćby krzywo spojrzysz, zabiję cię.
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.
<laughs> Czyli jednak podniesie. A ja go ubiję. Spoko, ja to zrobiłem tylko dlatego, żeby doświadczonko oczywiście dostać.
Dalej, Płotka, dalej!
Płotka zasuwaj. Płotkę śmigaj, bo to naprawdę tak być nie może. Tutaj, tędy. Spotkaj się z Zoltanem w miejscu zasadzki. Mogłem użyć tego drogowskazu, co nie? Ale po co?
A tę śliwę pod okiem to kto ci nabił?
Konik tędy nie przejdzie, a ja tędy prze prześmigam. Na piechotę. Dawajcie skrótem. Przez moczary. W sumie ten koń by tędy przeszedł. Raczej na pewno. Jesteśmy. Zobaczymy, co Zoltan wykmini.
Widzę, że wszystko gotowe.
Pewno. Jak się tylko pokażą, odetniemy im drogę, choćby wysłali cały oddział. I wiesz, ja w ogóle myślę, że to dobry plan i chętnie ci pomogę. I nie, żebym nie chciał natłuc trochę tych świętojerbliwców. Tylko nie rozumiem, dlaczego skoro mieliśmy Dopplera, nie kazaliśmy mu po prostu uwolnić Jaskra.
Plan z zasadzką jest prostszy. Menge zaplanował już przeniesienie Jaskra do Oxenfurtu. Niech Dudu pod postacią Mengego wyda rozkaz. Bo wypuszczenie Jaskra musiałby jakoś wyjaśnić. A my nie chcemy wzbudzać podejrzeń.
No, może i racja.
Priscilla? Co ty tu robisz?
Jakiś dzieciak przyniósł liścik od Dudu. Konwój wyruszy o świcie. Mogę tu z wami zostać? Martwię się o Jaskra.
Nie bój się, odbijemy twojego grajka, chyba że mu... <laughs> A kurwa, ale bym zrymował Geralt. Ale przynajmniej nie wypada.
Wracaj do miasta.
Proszę, nie będę wam przecież przeszkadzać.
Oj, Geralt, no już daj spokój, ustąp jej. Ona tak patrzy. Jak mój burek, kiedy dostał skrętu kiszek.
Dobrze, niech zostanie, ale pod jednym warunkiem.
Tak, wiem. Kiedy zacznie się walka, będę się trzymać z daleka.
Na razie nic się nie dzieje. Pewnie jeszcze tu sobie poczekamy.
No to zagrajmy w gwinta.
Hmm.
Nie mam ochoty, ale wy możecie zagrać.
No, no dobra. Widzę, że znasz podstawy. To teraz zagramy na poważnie.
Ha, ha, ha.
Jadą! Jadą już!
Ruchy.
Priscilla, zostań tutaj.
Mam nadzieję, że w końcu tego Jaskra odbijemy. Powiedzcie, że on tam jest. No, raczej na pewno. Macie przerąbane. Śmigamy. Sobie to drewno zetniecie?
Hej!
O! To jest pułapka. Będzie bolało. Krasnoludy, pomóżcie. Trzech nas leci.
Ratunku!
Wzięli Jaskra.
Jaskier, zaraza.
Moment, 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 czyli co w tym momencie ja robię?
Geralt, jedź za nim! Tych tutaj zostaw nam!
Dobra.
Uważajcie, jeszcze trzech ze środka wysrało!
Pojechali tędy. Zaraza, zgubiłem go. Trzeba będzie poszukać śladów.
No moment. Cisnę za nim.
Jedziemy!
Mam. To się samo jakby uruchamia.
Odciski są wyraźne. Koń był przeciążony.
No pewnie. Tutaj jadę zawsze środkiem tego koła, nie patrzę się jakoś na... Zaraz sobie kichnę.
Spokojnie, Płotka.
<laughs>
To tylko pszczoły.
Nie bój się. Ej. Tutaj. Tak.
Raz spojrzeć i widać, co z ciebie za ziółko.
Cholerka. Pewnie.
Ślady kopyt.
Tam.
No!
Jechali tędy?
Przejeżdżał tędy ktoś? Dwóch mężczyzn, jeden przewieszony przez siodło.
A tak, ino śmignęło. Tam na lewo odbił.
Dobra.
Ale głowę bym dał, że to jakąś babę wiózł, bo taki pisk i wrzask.
<laughs> No, też mi się tak wydaje. Na lewo odbił.
Jedź, Płotka!
To moment, gdzie w końcu? Tutaj.
Płotka nie tak szybko.
Płotka raczej szybciej. Te ślady by mogły się wcześniej pojawiać, żeby jakoś łatwiej się jechało za nimi.
Wygląda na to, że koń zaczął kuleć.
Jest.
A co niby miałem zrobić?
Uuu.
Koń padł.
Skoro padł im koń, nie mogą być daleko.
No, też mi się tak wydaje.
Z kim niby się uchlał? Z łowcami czar... Ej ty! Co tu się wyrabia?
Zbadaj podwórze chaty w lesie. Moment, a pogadajmy z nimi.
Ej ty!
O co chodzi?
To ja się pytam, o co chodzi. Jakiś łowca władował się nam do chaty, a nas wystawił za drzwi, zanim zdążyliśmy choćby pierdnąć.
Był z nim drugi mężczyzna.
No był.
To na pewno Jaskier. Łowca zabarykadował się od środka? Jest jakieś inne wyjście?
No niby jest.
Chyba chcecie się pozbyć tego łowcy z domu.
Tak szczerze, to chcemy się pozbyć was wszystkich. No dobra, tu masz klucz. Wchodzi się przez klapę na tyłach.
Dzięki. W końcu Jaskier będzie chyba wolny, mam nadzieję. Najpierw z nim będziemy walczyć. Klapa na tyłach, tędy nie przejdę. Ale przejdę tędy. O! Get in. No! Wiedźmiak. Kurczę. O.
A jaką mam gwarancję, że mnie nie oszukasz? Pójdę tam z tobą. Raczej nie mam wyboru, prawda? I nie będziesz próbować żadnych sztuczek po drodze? Wiesz, że w każdej chwili mogę ci skręcić kark jak kurczakowi. Tak, ale wiem też, że tego nie zrobisz. Za mojego trupa ci nie zapłacą, ale za żywego, jak mówiłem, to sto złota.
Dobra, idziemy.
Podjąłeś bardzo mądrą decyzję. Powiem ci więcej. Dziś jesteś sierżantem, ale jutro...
Trupem.
Cicho! Coś słyszę. Co? Nie, nie, tylko nie knebel!
Cześć!
Wow.
No bez kitu! Kurde, ja mnie oklepuje. No, czekajcie, tylko znak chcę uruchomić. Cichutko. Cześć! Jaskier, chodź. W końcu cię dopadłem. Kurczę, po czterech, pięciu, sześciu materiałach, dziesięciu. Mamy Jaskra.
Geralt, musiałeś znowu wszystko zepsuć właśnie kiedy go rozpracowałem?
<laughs> Jasne już.
Ej, cieszę się, że cię widzę. Dawno cię nie było w Novigradzie. A co z...
Chodź, porozmawiamy na zewnątrz.
Warunkiem, że tam straż jakaś nie wbije. Jestem ciekaw... O, dobra, żyje, bo się bałem, że nie będzie.
Pryszcilla, co ty tu robisz?
Jesteś cały? Martwiłam się o ciebie.
Jaskier, dzwońcu, ruszyliśmy za wami, bo ta twoja dziewuszka tak piliła, tak piliła.
Szkoda, że nie widzieliście, jak załatwiliśmy tego łowcę. Ja chciałem zrobić to całkiem inaczej, ale Geralt...
Jaskier, chcę cię o coś zapytać. To ważne, więc skup się. Gdzie jest Ciri?
Ciri? Ja myślałem, że skoro tu jesteś, gdzie spotkaliście się? Ja... no ja nie wiem, gdzie ona jest.
Nie, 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 nie! Pierdolę tą... Nie!
Jak? Jakim prawem? Jakim prawem do jasnej pały? sześć, siedem, osiem, dziewięć, nie wiem ile materiałów poświęciłem na to, żeby cię znaleźć, fioletowy pedaliku. Dlaczego nie wiesz, gdzie ona jest? Dlaczego? Dobrze, że mnie przynajmniej nie widzicie, dobrze, że jestem wycięty.
Kiedy widziałeś ją ostatni raz?
Ja nie mogę.
Byliśmy na Wyspie Świątynnej i uciekaliśmy przed ludźmi Skurwiela.
Wow. O, dobra. Przynajmniej zagramy sobie Ciri. Taki plus. O tyle. O tyle dobrze. O tyle coś lepszego.
Brać tę sukę! Końcie w koło!
Cześć. Ej, ty buzdyganem. Tak się nie robi. Siemaneczko. Ej, padł. Zasuwamy.
Kurwiel Junior mówi, synku, nie fikaj. Poddać się! Prawej obchodź!
Ale ich tu jest.
Zamknęli wszystkie bramy! Musimy uciekać! Wskakuj na konia! Do świątyni!
O, tutaj, dobra. Na złamanie karku. No pędzimy. Szybko, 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 szybko. No też się chciałem przycisnąć. Ale to tu ich jest. No zasuwaj Ciri, bo jak wystraszą konia, to spadniemy i będzie kicha. Dobra, teraz już lepiej.
Musimy zostawić tu konie, ale już niedaleko.
Jak polecieli! Schodź! No Cirilla, błagam cię. Kurczę, nie, bo zginę. Niech się troszeczkę jej odnowi to. Musimy poczekać.
Dalej, kurwa!
Dalej, kurwa.
No to się wjebałem!
Poszli! Won. Chodźcie, chodź, chodź, Jaskier. Zmykamy. Jest, jakieś przeładowanko, chyba się udało. Ciri, kurczę, robi większy rozpiździel niż ja, nie?
Straż! Straż!
Jaskier!
O tak! Jakie cudowne kombosy tu się dzieją. Uwaga.
Ciri?
Zniknęła. A Jaskra pojmali.
Zaraza! Pojmać tego człowieka!
Dlaczego oni zawsze mówią zaraza? A Ciri jak nie ma, to jak nie ma. To dużo się jakoś nie dowiedzieliśmy, szczerze wam powiem.
Ach, co to była za przygoda! W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek. Chodź, Zoltan, musimy przekonać niziołki, że absolutnie nic nie widziały.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni. To będzie schodziło jak świeże bułeczki.
Tylko to cię obchodzi, że powstaną z tego pieśni? Twój egoizm rośnie wprost proporcjonalnie do wieku.
O co ci chodzi?
O Ciri!
A czemu miałbym się o nią martwić? Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko. Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
Nie żyję, że tak to umiem. Ujmę.
Skurwiel nie żyje.
Oho, to widzę, że ty też się wściekłeś.
Tak, jakbyś widział, co on robi tam z dziewczynami, to byś się też wściekł.
Ale cóż, jakoś mi go nie szkoda. Zasłużył na to, tak samo jak na swój przydomek. A nasz wspólny przyjaciel Sigi Reuven, jego też odwiedziłeś?
Ma się dobrze.
Szkoda. On pewnie z kolei jest wściekły na mnie.
Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
No co? Ona miała zepsute magiczne pudełeczko, a skurwiel dostęp do czarodziejów. Poza tym chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Wiesz coś o tej klątwie? Jakieś szczegóły, cokolwiek?
Mm, no, znam słowa.
Żartujesz.
Nie, były po elficku, więc Ciri często mamrotała je pod nosem, żeby nie zapomnieć. Szło tak. Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Gledyw Dorn Eptenate, Bundro, Itne i Jachus.
Nic mi to nie mówi.
No, mnie tym bardziej.
Cholera, to ciągle za mało. Ciri nie mówiła nic więcej?
W ogóle niewiele mówiła. Wiesz, Geralt, to już nie jest ta dziewczynka, która biegała kiedyś po Kaer Morhen. Owszem, dalej jest żywa i porywcza, ale zrobiła się też uparta i małomówna. Całkiem jak ty.
Ta. Znowu mi się wymknęła, a byłem tak blisko.
Hmm. Przyjechała tu z Velen. Podobno spotkała tam ludzi, którzy jej pomogli. To może tam wróciła.
Wątpię, rozmawiałem z baronem, to on pomógł Ciri w Velen. Powiedział, że pojechała do Novigradu szukać Yen i mnie. A Yen jest na Skellige i bada ślady, które według niej mogła tam zostawić Ciri.
To co? Skellige?
Skellige.
No, dobra, kończcie te pogaduszki. Teraz moja kolej, żeby rozmówić się z Jaskrem.
A ja jestem następny. Wracajmy do szałwi i rozmarynu.
No, ja miałem stanowczo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wygodne łóżko i soczysta pieczeń należą mi się jak psu buda. Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy. Sto lat się nie widzieliśmy, musimy pogadać.
Jasne, jak tylko będę w pobliżu.
Trzymam cię za słowo. Do zobaczenia. I jeszcze raz dzięki za pomoc.
Dobra, to tyle z tej, tyle z tej sekwencji. Na Skellige chyba popłynę, ale to jakby sam będę musiał się uruchomić w ten sposób. Dobra, słuchajcie, no to w tym momencie to tyle. Poziom siedemnasty dostępny, czyli jeden punkt kolejny. Fajnie. E, by the way, to sobie rozdamy w pod, podczas kolejnego odcineczku. Teraz zobaczmy na zadania. Kierunek Skellige, no proste, śladami Ciri. Była na Velen w Novigradzie. To może teraz zamiast do Skellige, to jeszcze sobie tutaj porobimy zadań pobocznych. To teraz będzie jakaś sekcja troszkę dłuższa zadań pobocznych i ze zleceń, jeśli takowe teraz w tym momencie mam do wykonania. Powrót, powrót z bagien. Odbierz umówioną nagrodę od zleceniodawcy, to by się przydało zrobić. Porozmawiaj ze strażnikiem, śmiertelne rozkosze.
Wiedźmin znalazł coś, co zaintrygowało. Okazało się, że utrzymuje porządku w Novigradzie nie jest jedynym problemem miejskiej straży. Nieuchwytny złodziejaszek. No mamy tego troszeczkę tutaj do zrobienia, więc kurczę, z tego względu, że zakończyliśmy całą sekwencję z Ciri, Ciri w Velen i w Novigradzie, to zanim teraz sobie pojedziemy do Skellige, to właśnie tutaj zrobimy troszeczkę zadań pobocznych i zleconek i też pytajniczków, więc teraz przez jakiś czas, przez myślę pięć sześć odcinków nie będzie wątku głównego, więc jeśli bawi was tylko i wyłącznie wątek główny, no to sorki wielkie, ale musicie jeszcze czekać. Podejrzewam, że dwa trzy dni będzie trwał. Dwa dni będzie trwał teraz wątek poboczny i zlecenia wiedźmińskie. A może to, to nie jest wątek poboczny, te zadania tu są naprawdę tak rozbudowane, że prawdopodobnie nawet nie odczujecie różnicy. A teraz to tyle. Trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie. Pa.